Cześć, witajcie w odcinku Ekstra. Wraz ze specjalistami z AiDaily.pl zebraliśmy wszystkie nowości zaprezentowane przez Meta. A że jest o czym opowiadać, to zapraszam do słuchania. Okulary Meta Orion, czyli coś więcej niż korekcja wzroku. Nowa Llama w wersji 3.2. Quest 3S, czyli rozszerzona rzeczywistość tańsza niż używane PlayStation. Rolki z autodubbingiem wspieranym sztuczną inteligencją. Meta zaprezentowała swoje najnowsze okulary rzeczywistości rozszerzonej Orion. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak zwykłe stylowe okulary, jednak wewnątrz kryją zaawansowaną technologię. Orion wykorzystuje projektory microLED, które wyświetlają obrazy bezpośrednio przed oczami użytkownika dzięki specjalnym soczewkom z falowodami. Okulary posiadają podobne możliwości generatywnej sztucznej inteligencji jak obecnie Ray-Ban Smart Glasses, ale dodają wizualne wsparcie, na przykład etykiety na składnikach leżących na stole. Orion współpracuje z bezprzewodowym pakiem oraz opaską neuronową na nadgarstku, która reaguje na gesty takie jak uderzenia. Choć technologia wygląda obiecująco, produkt nie jest jeszcze gotowy do wprowadzenia na rynek, a Meta nie chce popełnić błędu Google i Microsoftu sprzed kilku lat dla tego typu produktów. Zaledwie 2 miesiące po wydaniu swojego ostatniego dużego modelu AI, Meta wraca z kolejną ważną aktualizacją, czyli swoim pierwszym open source'owym modelem zdolnym do przetwarzania zarówno obrazów, jak i tekstu. Nowy model LLAMA 3.2 może umożliwić deweloperom tworzenie nowych aplikacji AI, takich jak chociażby aplikacje rzeczywistości rozszerzonej, które zapewniają zrozumienie wideo w czasie rzeczywistym, wyszukiwarki obrazów sortujące je według treści, czy narzędzie do analizy dokumentów, które streszczają bardzo długie teksty. A teraz chwilka o wprowadzonych na rynek najnowszych goglach VR Quest 3S, które cenowo startują od $300, czyli identycznej ceny jak oryginalny Quest 2. Quest 3S dzieli wiele funkcji z droższym modelem Quest 3, w tym ten sam procesor Snapdragon XR2 oraz kontrolery Touch Plus. Niższa cena jest możliwa dzięki rezygnacji z sensora głębi, niższej rozdzielczości ekranu, węższemu polu widzenia i mniej kompaktowej obudowie w porównaniu do Quest 3. Wraz z wprowadzeniem Quest 3S Meta upraszcza swoją ofertę VR, wycofując z produkcji modele Quest 2 i Quest Pro, co jest w zasadzie dobrym rozwiązaniem. Krótkie filmiki, tak zwane rolki, mocno pochłaniają robocze minuty, które możemy wykorzystać na przeglądanie internetu. I właśnie dlatego Meta testuje nowe narzędzie AI do tłumaczenia rolek zarówno w Instagramie, jak i na Facebooku. Testowana nowość ma automatycznie dubbingować i synchronizować ruchy ust, umożliwiając twórcom dotarcie do szerszej publiczności. Funkcja ta jest obecnie testowana w Stanach Zjednoczonych i Ameryce Łacińskiej, ale Meta planuje rozszerzyć wsparcie na więcej języków w przyszłości. Wyobraź sobie świat, w którym możesz oglądać treści wideo z całego globu i słyszeć je w swoim języku, bez potrzeby używania napisów. Istny hit dla wszystkich.
I to nie wszystko, ale tutaj się zatrzymam. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, co jeszcze zostało zaprezentowane, to odwiedź nasz portal AiDaily.pl, gdzie znajdziesz dużo na ten temat i na wiele innych interesujących zagadnień ze świata sztucznej inteligencji. My widzimy się niebawem na następnym sprawozdaniu tygodniowym. Do zobaczenia!